Cześć, siemanko, cześć, witam was bardzo serdecznie w odcinku, w którym pokażę wam, jak zmienić ikonę aplikacji. Zobacz, pokażę wam. Patrzcie, co nie mogę wyłączyć. Nie mogę dosłownie notatnika wyłączyć. Dobra, po prostu dobra, pokażę wam na jedną z rzeczy. Mogę zrobić folder. Zrobimy folder. Pokaż więcej, nowy folder. Jest folder. Klikacie właściwości. Tutaj nie. Czekaj. Tutaj. I klikacie dostosowanie, klikacie ikonę folderów i macie tutaj. Możecie sobie na przykład o, zmienić na ikonę OBS, nie. Oparki. O, gościu. Dobra. Ty, U, D, J. Nie ma. Dobra, czekaj. Dobra, damy coś, cokolwiek. Możecie zrobić ikonę kosz. Jak chcecie komuś zrobić pranka. I jak chcecie naprawdę zrobić pranka, to musicie zmienić nazwę. O. I teraz są dwa kosza. Chodź, chodź na chwilę. Odróżnij, jaki to jest normalny kosz. A? Zahaczyłeś się. To jest prawdziwy kosz? A to nie jest prawdziwy kosz, bo to jest folder.
To zrób mi takie wyzwanie. Dobra?
No dobra. Dobra, koniec widzowie odcinka.